A oto kolejny odcinek. Zagrajmy w tajemnicze Złote Miasta. Piaski pustyni tutaj w tle cały czas. No, rozejrzyjmy się troszeczkę. Są zwoje dla Estebana. Tutaj Zia gdzieś może widzę przejść. Zagrożenie jest. Dobra, Zia tu może przejść. Są zwoje dla Zii. Tu jest urządzenie słoneczne. Tu Zia gdzieś dalej może iść, zebrać więcej zwojów, tak? Tutaj jakaś nieaktywna płytka, tu jeszcze więcej zwojów dla Zii, tutaj to wygląda na ślepy zaułek. No ale coś tutaj tę górę na pewno będzie można sobie porobić, to już widać. Tutaj z kolei zwoje dla Estebana, czyli zakładamy, że on pójdzie w tym kierunku. Jest jakiś nieaktywny przycisk. Urządzenie słoneczne trzeba będzie jakoś aktywować. Póki co Esteban tutaj chyba za wiele nie zrobi. O, a tutaj z kolei zwoje dla Tao. Oni stanowczo chcą rozdzielić naszych bohaterów. Tao tylko przycisk ma tutaj. No dobra, skoro tylko przycisk, to może zobaczmy, co w ogóle robi ten przycisk. <clears throat> Przycisk, proszę ja was, aktywuje inny przycisk i tylko to. I tylko to. Esteban, no Esteban tutaj... Aha, tu trzeba uważać, w ogóle jakiś strażnik siedzi. O, no dobra, to sobie tutaj zaraz jak się odwróci, to też zbiorę te zwoje. Tu się gdzieś schowam. Tu jest urządzenie. Nie, no tutaj nic więcej chyba nie zrobię. Zia tutaj musi działać. Zia. No i tak jak patrzyłem tam przed chwilą na tę górę, no to Zia ma najwięcej do roboty, tak? A Zia ostatnio ma jakieś takie najtrudniejsze misje, nie? O, tutaj sobie przejdę, chyba mogę. No, chyba zbyt, zbyt swawolnie postąpiłem. Ale dobra, zwoje mamy, niech on się odwróci, to sobie przejdę tutaj przez tę szczelinkę. I czy tu jest jakieś zagrożenie z kolei? Bo nie kojarzę. Tu jest ten gościu, tutaj ktoś chodzi. Dobra, te górne zwoje na pewno można zabrać. 80 pergaminów do zdobycia. O. Tu się gdzieś przyczaję. Może troszkę dalej. Okej. Oj, mało czasu. Mało czasu chyba... Ta, chyba za nim powinienem iść. Tak zrobimy. Pójdę za tym gościem po prostu. Wezmę sobie te pergaminy. Tu jest na pewno bezpiecznie. O, pójdę sobie, zobaczymy, co robi ta płytka. I jeszcze w prawo tam. Aha, urządzenie słoneczne. Luz. Luz. I jeżeli chodzi o Ziję, jeszcze możemy iść w prawo, ale tu za wiele nie zrobię. Chyba że ta płytka coś... Tu, ale dobra, może najpierw aktywujmy urządzenie słoneczne. Estebanem. Niech on sobie... Ojcie, mam nadzieję, że go nie mogą tutaj sczapić.
Nie, chyba wszystko w porządku. Tao może przejść. Ty, Esteban, weź, ty się może odsuń. Tu jest przycisk jakiś, ale nieaktywny. Esteban wciąż tu nie ma pola do popisu. Możemy Estebana wysłać razem z Tao tutaj na dole. Pytanie, czy powinienem tak zrobić? Co tu się dzieje? O kurde. Dobra, zobaczmy. O, sam nie wiem. No, znaczy, możemy na pewno guzik wcisnąć. To zawsze można zrobić. Ale wydaje mi się, że Estebana trzeba będzie chyba do Tao tam dać. A nie, tu mu się guzik jeszcze zrobił, dobra. No to zobaczmy ten guzik, tylko ostrożnie, bo tu był strażnik. Tak, niech on się odwróci i ja sobie wcisnę przycisk wtedy szybko. I się tutaj może wejść, dobra, to niech wejdzie. Aha, o. Drzwi się zamknęły. Ktoś chce nas złapać w pułapkę, powiedział Esteban. Jest, o, tu mogę coś jeszcze zrobić. Jest ten sam symbol, do którego ma dostęp Zia. Więc może jak staniemy na tych dwóch kładkach, to coś się tutaj stanie. Aha, Zia ma już nawet zablokowaną tę swoją. Dobra, to możemy nawet sprawdzić od razu. Czyli Zia... Zapomniałem o tym gościu. Zia sobie przejdzie tu, stanie tu i Esteban... Esteban też niech stanie na tej płytce. A tu jest jeszcze płytka taka. No to jeszcze Tao będzie musiał przyjść w takim razie. Jakoś. Czy Tao tutaj da O, jest kluczyk, jakieś pomosty. A nie, tu Zia w ogóle też będzie potrzebna. A, no to nie wiem za bardzo. Dobra, zróbmy to, co możemy zrobić tutaj ze Estebanem, tak? On może wziąć te zwoje. To na pewno. Czy tutaj w prawo coś? Nie. Jeżeli pójdzie tu na dół, są jakieś płytki, ale to wygląda tak, jakby dwójka bohaterów była potrzebna. O, dwójka bohaterów, czyli Tao by musiał iść do Esteban... A nie, bo tu się drzwi zamknęły. To Tao tu nie przejdzie. Chwila, chwila, chwila. Co my w ogóle możemy robić? Uzi nic. Tao tutaj tego nie ruszy w żaden sposób. Esteban może dojść do dwóch płytek, a jest tylko jeden sam.
A wam powiem, że tutaj mam zagwozdkę. Tutaj nikt się nie dostanie na razie. Tu by się w ogóle Zia przydała. Tu jest skrzynka z orychalku. Tu jest potrzebna papuga Tao, żeby klucz przechwycić. Pewnie stąd jakoś da radę. Ej, no nie wiem teraz. Chyba że tu nie trzeba dwóch osób. Zobaczymy, czy coś się stanie szczególnego, jak Esteban stanie tylko na jednej płytce. Bo nic innego tutaj chyba nie zrobię. Aha, no dobra, no to można. To można, to faktycznie Tao chyba tu musi działać w jakiś sposób. Tylko Tao... O, dobra, zobaczmy drugą płytkę. Tak, Tao tu wejdzie sobie do beczki i coś będziemy kombinować. Luz. Już wszystko wiadomo. Tylko ostrożnie, bo tu jest jakiś gościu. Jak on w ogóle funkcjonuje? Patrzy się do góry. A, patrzy się do góry, od razu się patrzy w dół później, znaczy na dół. Na dół, prawo, góra. Na dół, prawo, góra i od razu dół. W ogóle nie patrzy się w lewo. To dobra, to póki jesteśmy z lewej strony, to chyba mogę sobie na spokojnie tutaj... Nawet nie muszę do beczki wchodzić, tylko... Dobra, musimy coś z tymi kładkami pokombinować. Ej, nie to. O, co, czekaj, czekaj. Mogą cię schwytać tylko raz. O, tutaj mamy zawsze wskazówkę, jeżeli chodzi o te chwytania. Tylko że nie mogę bohatera zmienić, czyli jednak muszę do beczki wskoczyć. O, teraz. Esteban jest aktywny. O, to. Czyli tak, w lewo się nie odwraca. To sobie stanę tu. Przejdę sobie, nie wiem, do beczki, tylko niech on tam... Okej. A tu jeszcze można, chwila, chwila. Tylko czy jakoś ta kładka się sprytnie może przestawić? Ta, tu są zwoje do wyzbierania. Ty, Esteban, weź no to. Weź no to ogarnij, jak to jest. Tu wstałem, nope. Znaczy zszedłem. O, tutaj sobie najpierw przejdę. Nie, jak nie, tak nie chciałem, halo. To teraz tak, on się od razu spojrzy w dół, tak? Więc lepiej poczekać. Mhm. No jeszcze poczekam, chociaż tu by mnie chyba nie zobaczył, ale... Nigdy nic nie wiadomo. Niech on sobie to pozbiera. 47 pergaminów, dobrze idzie. Tam jest... A może tu jakoś ta papuga by... Nie, nie wyhaczy tutaj papuga. Bo jak kamerę przestawiam, nie, to raczej tak nie można. No dobra, to w takim razie gdzieś z tego miejsca, czyli zaraz będziemy próbować. No dobra, tutaj sobie od razu przebiegnę. Nie.
Dobra, zdążyłem. Coś nie trafiłem wskaźnikiem w beczkę. Sorry. A może stąd da radę nawet. Uwaga. Tak, papuga leci. Mamy kluczeł. Mamy kluczeł. Dobra, tutaj sobie przebiegnę. Tutaj sobie przebiegnę. I zobaczymy, czy Esteban da radę jakoś tutaj coś sprytnie zadziałać. Da radę. Mamy przejście. I to nawet od razu sobie tu pójdę. Tylko w ogóle co tu było? Co? Aha, no tu jest, możemy kluczyk wykorzystać. Super. I teraz, żeby się w coś nie wpakować... No tu chodzi jakiś gościu. No tu jest Zia potrzebna. Ale Zia... A, mamy dostęp do tego symbolu, dobra. Czyli mamy dostęp do trzech symboli słońca. Myślę, że możemy spróbować coś zrobić. Możliwe, że urządzenie słoneczne się aktywuje. Zia stoi dobrze. Esteban się musi wrócić, czyli uważać na gościa, który tutaj pilnuje. 47 pergaminów. Wiemy, gdzie jest skrzynka z orychalku. No, będzie urządzenie słoneczne? Jest. Ekstra. A urządzenie słoneczne, uwaga, uwaga, co się stanie tutaj? Dobra, czyli trójka bohaterów może się spotkać. Tu jest przycisk do aktywowania w jakiś sposób. Aha, czyli Zia ma teraz dostęp do skrzynki. Tu jest jakaś w ogóle płytka naciskowa, ale póki pamiętam, niech Zia tutaj spróbuje przechwycić skrzynkę. Co to w ogóle? Nie możemy tymi kładkami chyba manipulować, a może możemy? Czy ona dałaby radę jakoś to przechwycić? Jeżeli by teraz poszła, no bierze sobie skrzynkę, coś wraca. Chyba zdąży, ma dużo czasu. Dobra, próbujmy. Raz mnie mogą złapać, to tam luzik. Dobra, tylko jakoś tak... Jak on będzie wracał, nie? Tylko pytanie, jaki to kąt jest, żeby mnie nie zauważył. Kliknę od razu w skrzynkę. No idź. Szybko, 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 szybko. Ui!
Łatwo. Łatwo. Chyba wcześniej mogłem wystartować. To by mnie nawet na chwilę nie zauważył, tak mi się wydaje. Tu są w ogóle jakieś pergaminy, ale nie mamy do tego dostępu. Co w ogóle możemy zrobić? Tu była jakaś kładka gdzieś, nie? Tutaj. Tu jest kładka. Tu jest kładka. Ty, Esteban, idź no tutaj stanąć. Możliwe, że przycisk się aktywuje. Tak jest. I jeżeli Tao wciśnie przycisk, to pewnie coś wybuchnie. Okej, nic nie wybuchło. Tam są pergaminy takie różnokolorowe. Aha, czyli sugestia, żeby wszyscy tutaj pewnie szli. Tutaj też mamy dostęp do pergaminów. Chyba nic nie ominąłem, co? Nie wydaje mi się. No dobra. No to w takim razie zbierzmy sobie to. Dużo tych pergaminów. 58 już mamy. 59, 60, 61. Ostrożnie, czy ktoś tu nie chodzi? Wydaje się być bezpiecznie. Trójka przyjaciół razem teraz tutaj zmierza. Zobaczymy, czy na długo razem. Może muzyka normalnie, jakbyśmy byli ścigani cały czas przez kogoś. Dobra, płytki nieaktywne. Drzwi pozamykane, tutaj otwarte. Tu jest jakaś płytka. Kamień do przechwycenia jest. No pewnie się przyda. Tutaj to mi wygląda... A, to mi wygląda na zagadkę, czyli tu Tao będzie potrzebny. Tu jest potrzebny zielony kluczyk. Dobra, skąd wziąć zielony kluczyk? Oto jest pytanie. Tu w skrzynce będzie zapewne. Dobra. No na razie wielkiego wyboru nie ma. Musimy po prostu przejść... O. Tym razem to pewne. Nasza obecność kogoś denerwuje, powiedział Esteban. Aha, zmiana planów. Dobra, tu jest jakaś płytka. Tu się coś otworzyło. Dobra. Tao pójdzie zobaczyć. Jest bezpiecznie. Mamy kolejną płytkę. I tu w ogóle mamy płytki. Dobra, zobaczmy to. No dobra, to wygląda tak, jakby ktoś miał tu wejść, stanąć i być może tymi płytkami będziemy obracać pomostami. Dobra, niech Zia idzie. Zobaczmy, czy moja teoria się sprawdza. No tak. Dobra, musimy zapewne Zię doprowadzić do tego kamienia. O, tu jakoś już coś się dzieje.
No może inaczej. Nie. Nie, ten... Nie, tutaj chyba musimy iść. Dobra, spróbujmy tak, jak zejdę. To się chyba ruszało przy tym trzecim. O. No dobra, tutaj pomalutku jakoś drogą eliminacji. O, tu Zia może jeszcze dalej przejść. Nie wiem, tu? Może być. Tu się przestawię. Nope. O, to już tak bardziej. Jest przejście. Czyli praktycznie z tego lewego przycisku nie trzeba korzystać. Jakaś ściema. Mamy kamień. Po co mi kamień? Możemy też przejść tutaj na dół. No dobra, tylko... No dobra, przejdźmy tutaj sobie z kamieniem. Jeżeli tutaj sobie stanę... No i to wygląda tak, jakby jeszcze trzeci bohater był potrzebny. Zobaczmy. A może niekoniecznie. Znaczy ta płytka też się aktywowała. Ktoś będzie tu jeszcze potrzebny. Zaraz, zaraz. Co się stanie, jak Esteban zejdzie teraz z płytki? Czy te drzwi się tu zamkną? Ta, one się zamykają. Więc jeżeli chcemy Tao zabrać na dół, żeby stanął na płytce, no to... Tylko zaraz, zaraz, bo jeżeli Tao... No dobra, niech Tao stanie na płytce. Zobaczymy, co się stanie. Co się stanie. Bo tutaj on już nie musi być, nie? Jeżeli Tao tu stanie, tu się otworzy. A jak Esteban zejdzie, to to się zamknie. To jest otwarte, dobra. Czyli Esteban może iść sobie teraz dołem i coś tu porobić. A, no i to nie wygląda za wesoło. No ale to jest chyba nasz jedyny punkt zaczepienia w tej chwili, więc pójdę po pergaminy. Schowam się tam. Tutaj się przyczaję. O, no to nie wygląda zachęcająco. Czyk, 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 czyk. Chyba powinienem wystartować jak... Ja wiem. On będzie wolno szedł, nie? Bo on się skrada. Odwróć się. O, dobra, tu się schowam.
A, tu jest kolejny. <laughs> Jesus. Moment. Dobra, możemy do tej skrzynki jakoś dotrzeć. Pójdę za nim, schowam się w pudle, nie? Tutaj chyba dosyć klarowna sytuacja. Mam nadzieję, że on tu kąta nie ma, ale już by mnie chyba wcześniej zauważył, jakby miał kąt. A nie, on się w ogóle dołem odwraca, luzik. <laughs> No ta gierka czasami jest stresująca. Mimo że raz mnie mogą niby złapać, ale no nie chcę, żeby mnie łapali. Złapali mnie ostatnio już, pamiętacie? Kiedy tam w poprzednim odcinku, nie? I tak smutno było. Na szczęście nic strasznego się nie stało. Medalik miałem. O Jesus, tu jest jakiś... Nie wiem, tu jest taka szpara, mam nadzieję. Nie, dobra, jest dobrze. Chyba mogę tu stać bezpiecznie. <laughs> Tutaj są pergaminy. Aha, tutaj możemy kluczyk wykorzystać. Aha, tu jeszcze idzie gościu. No dobra. Trzeba się jakoś dobrze zsynchronizować. Tego kolesia nie może tu być. Ci najlepiej, żeby chyba w górę szli jednocześnie. Tak mi się wydaje. To chyba nie jest dobry moment, żeby zacząć. Chociaż... A nie, ten tu idzie. No dobra, spokojnie, procek. Ten sobie poszedł. O, no teraz nie ma sensu. Jeżeli bym poczekał, to ten już wraca, ten wraca. Zaraz, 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 jak to zrobić? Ten sobie pójdzie. Nie, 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 to nie jest dobry moment. Mi się wydaje, że ta dwójka musi jednocześnie w górę iść. Ostatecznie ten trochę szybciej wystartować, ale ten zaraz przyjdzie z kolei. Może teraz, jak pójdzie, oni wrócą, chyba będą dobrze zsynchronizowani. Tak, tak, to będzie dobry moment. To będzie dobry moment. Tylko ten musi sobie iść. Teraz, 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 teraz i będzie luz. Ja jestem ninja w realu, ja wiem, jak podchodzić do takich sytuacji. Spokojnie. Nie musicie się obawiać. Teraz tak, ten góra, ten góra. Jak będą schodzić w dół, to sobie pójdę otworzyć to. Chyba dam radę. I się wrócę od razu. Nie będę ryzykował tam pójścia. Się drzwi otworzyły. No chyba teraz mogę... <laughs> Dobra, udało się. Oj, on zaraz się wróci, ten koleś. Jest! Dobra, jestem tutaj. Znaczy, tu by się w ogóle Tao przydał, ale to pewnie... W ogóle mamy wszystkie pergaminy. Mamy skrzynkę wziętą.
O, Dobra, po co ja tu przyszedłem? Pewnie po to, żeby na tej płytce stanąć, tak? Nie wiem, czy ja tu Tao nie powinienem przyjść zamiast Esteban. A nie, mamy dostęp do Tao, tak? Dobra, luz. Czyli mamy trójkę bohaterów. Kamień, nie wiem, czy się przyda. Przeczytajmy zagadkę w ogóle. Zagadka. Za dnia i w nocy ze szczytu swej góry on wszystko widzi. Aha, czyli dzień, noc, czyli słońce, księżyc, szczyt, czyli góry. On wszystko widzi. Było jakieś oko? O, jest oko, dobra. Są oczy w tej grze. Czyli na pewno to. Potrzebujemy czterech elementów, czyli kamień się przyda. Jak to było tam? Dzień, noc. Czyli mamy słońce, mamy księżyc, są góry. Wszystko się zgadza. Jest. Pergaminy były zdobyte, skrzynka zdobyta. Tu się coś otworzyło. I misja zakończona. Dzień dobry. Oczy Tanatloka z Torgala. Okej, ale myślę, że dosyć sprawnie poszło. Jakieś osiągnięcie dostałem. Ku oczom, które widzą wszystko. Czas 21 minut 58 sekund. Można było zrobić w 10 minut 30 sekund. Okej. Zobaczmy dalej. Oho. Złe oczy, powiedział Kokapetl. Złe oczy. Nie.
Here neither.
Tutaj też nie.
No.
This fresco has nothing to do with the eyes that see all.
Ten fresk nie ma nic wspólnego z oczami, które widzą wszystko i wszystko na nic.
Quest for nothing.
Oczy, które widzą wszystko. To ja je znalazłem daleko stąd. Wziąłem oczy. Tu, do mojej głowy, a potem namalowałem je na ścianie. Zaraz narysuję mapę. Szalony pustelnik. Tutaj ukryłem oczy, ukradłem oczy. Musicie podążać za rzeką. No dobra, jest szalony pustelnik. O, ostatnia lokacja w tej gierce. Wieśniacy na pewno będą mogli nam pomóc. Znaczy takie większe obszary ostatnie, nie? Halo? Jest tu kto? Halo? Ewy...
Zia, look!
Zia, patrz.
The drawings!
Tam, te rysunki.
They're like those on the fresco.
Są takie jak na fresku.
See, you like bats.
Lubicie nietoperze?
If you want to see some, there's a big swarm of them up there, near the cave.
Jeśli chcecie je zobaczyć, to tam w górze jest ich cała chmara, niedaleko jaskini.
Go show them.
Idźcie i pokażcie im. Aha, dzieciaki ich zaprowadzą.
It's here! This is the cave!
To tutaj, to jest ta jaskinia.
Mhm. Oświecenie. Jaskinia nietoperzy. No, ostatnie obszary to już są. Tao, Zia. Utknęliśmy. Wszystko w porządku? Pułapki, pułapki, powiedział Kokapetl. Chwilowo jesteśmy rozdzieleni, ale z nami wszystko dobrze. Tak, niech każdy zwiedzi swoją stronę, a znajdziemy drogę. Aha, bo oni są rozdzieleni, no będzie ciekawie. Macie rację, moi przyjaciele. Dziękuję. Chodźmy znaleźć oczy, które widzą wszystko. I miejmy nadzieję, że teraz to będą te właściwe oczy. No dobra, będziemy szukać oczu w następnym odcinku. 88 pergaminów do zdobycia. Bohaterowie są rozdzieleni, czyli każdy będzie miał swoją misję jakąś. Tutaj Uzi już jakiś guzik, tu się może gdzieś przyciskać. Esteban, no Esteban za wiele nie może zrobić, chyba że guzik mu przestawi kładkę. <laughs> Tao też za wiele nie może zrobić. No dobra, czyli znowu cała nadzieja w Zii. Trzymajcie się, na razie.